Przechodzimy, hodowcy, teraz do prezentacji gołębia 1112. Jest to kolejny samczyk, którego prezentujemy hodowcy na aukcję. Panie Mietku, to bezpośrednio dziecko 5018, czyli pana wybitnego lotnika. Co ciekawostką, zimbredowany jest ten gołąb, którego pan teraz trzyma w ręku, bo jest to dziecko 5018, a od strony matki jest to wnuk do 5018, gdzie sama matka 270 to również wybitna, tak, ale super wybitna lotniczka.
Córka 5018. Tak jak, no tu chcę przedstawić tego gołąbka, no, to jest numer 1112. Ojcem jest gołąb 5018, który był w wyczynie pierwszy w okręgu, był reprezentantem pierwszy w okręgu za 2 lata w wyczynie. Miał wynik niecałe 12 tysięcy za 2 lata kilometrów i był wytypowany na ogólnopolską wystawę do Kielc, ale ta wystawa się nie odbyła. Także, że tam nie dojechał ze względu na ptasią grypę, coś takiego było.
Ptasią grypę, no, ptasią grypę.
No i jest złączony po prostu samiczką jest, matką jest samiczka 17 rok 200, numer 270, który ma też super wynik jako dwuletnia w roku, to był rok, który
2019, tutaj mamy.
2000, aha, tu na górze jest. 2019, pierwszą samicą okręgu, pierwsza nagroda sport, która w roku wylatała 6690 kilometrów. I co tutaj dodam? Na ostatnim locie na Brukseli była piąta na okręg, czyli na 2525 gołębi, a lot był trudny. Konkurs trwał bodajże 4-5 dni i ona była w czołówce. Także twarda linia gołębi, gołębie wszechstronne. To jak robi gołąb 14 konkursów i niecałe 7 tysięcy w roku w konkursie, to no to czego szukać?
A ja nawet na to bym spojrzał troszkę w inny sposób. Przecież 5018 to ojciec tego gołębia, tak?
Tak, to jest ojciec na córkę.
A 5018 wydał 270 i 5018 w wyczynie był wybitnym lotnikiem i jego córka 270 również.
Tak. Tak. No tak, to ja mówię, super lotniki, jest średniej budowy, ale gołębie się fantastycznie w lotach spisują i nawet kolega kupił w Tychach, jeden z kolegów kupił tą linię gołębi i mu bardzo dobrze latają, jest zadowolony.
Dokładnie. Także hodowcy, ja tylko mogę powiedzieć, zapraszam do aukcji i warto zwrócić uwagę na tego gołębia.
Również zapraszam i dziękuję.
Naprawdę warto.